Halo, halo widzowie. Witam was w kolejnym odcinku z budowania miasta. Jak pamiętacie, jesteśmy po już takiej dłuższej budowie tego miasta. I teraz jesteśmy na etapie czekania. W sumie tylko to nam pozostało. Jako iż musimy poczekać, aż nam tutaj się poogarnia trochę. Ludzie zechcą się wprowadzać. Jakieś firmy sobie musimy rozstawić. Mieszkańców tutaj dalej przyciągnąć. No, jest tego trochę. No i teraz jak odblokujemy nowy też checkpoint, to trzeba rozbudować to miasto, nie? Też niby już teraz odblokujemy sobie lotniska, ale jest to jedno wielkie ale. Gdzie ja to postawię? No, nie budowałem jeszcze lotniska w budowaniu miasta. Więc no teraz czekamy, czekamy. Ostatni ludzie się wprowadzają. Tutaj dalej korki. Chociaż na tej... O. Mamy. Nice. Właśnie widzowie, bo teraz jest taka sytuacja, że... Jak ja to robiłem? Chwila. Tu. Dobra, robimy coś takiego. Włączymy opcję dnia i nocy. Gdzie to było? Włącz cykl dobowy. Ustawimy sobie na dzień. Na 14. Global Light zwiększymy. Nawet niech będzie dyszka. O, żeby było chociaż raz jasno dla was, żebyście mogli widzieć co i jak. No, z tej strony dalej koreczki. Ale już się ogarnia, nie? Dobra. Mamy 70 tysięcy, mamy nowy checkpoint już. O kurde. To kiedyś to wbiliśmy? Aha.
Nie no, wait. No dobra, no to... Dobra, bo rozbudowa widzu. No chyba tę krateczkę byśmy chcieli, nie? Ale na nas... Teraz jakby robi się dla nas problem, widzowie. Trzeba zmieścić jeszcze 20 tysięcy osób. No, to jest main issue teraz. Ja bym zbudował sobie lotnisko, ale to się skończy dwojako. Bo mój teren pod zabudowę jest niemalże zerowy. Mogę tu coś rozbudować. Mogę im domy wywalić, postawić te duże, ale to nie wiem, jak to się skończy. Poza tym chciałbym to zostawić, bo to taka historia jakby miasta, nie? Też niekoniecznie każdy by chciał mieć, wiecie, duże bloki porozstawiane. Tutaj teoretyko można było coś zbudować, jakbym wyrównał. Ain't good, ain't good. Dobra, no musimy coś kupić, dlatego no kupujemy to. Jezu, ale dziwnie już pójść dalej od miasta. No to dobrze, dobrze. Te tory będzie trzeba teraz ogarnąć, mimo. No, bo jest... Nie jest kolorowo. W ogóle mam dwa różne tory. Gdzie on ten prowadzi? To jest ten z tym? Nie. What? Jak się schodziło niżej? Dobra, mam nagrywanie. Myślałem, że znowu wyłączyłem. Jak się schodziło niżej? Wezmę sobie tory po prostu i... O, tak. Co to jest za Aha, dobra. To są te tory, to nieważne. Musimy zrobić... Zrobiłbym coś takiego. Dobra, to są te tory. Jak miejsce zajęte, jakby... The fuck? A, dobra, wait.
Ale to mi wyjdzie na powierzchnię, nie? A tego bym chciał uniknąć. A jak ja to zrobiłem? Może to jest niżej? O, bez kitu. Ale to się w ogóle nie chce łączyć, widzowie. Nie, to jest... Ale nie pamiętam, na ile to budowałem. Porażka. Dobra, zrobimy coś takiego w takim razie.
Don't you want money for nothing? Yeah, you do. What's the catch?
Tryb tworzenia połączeń.
There is one. Anyone who wants it can have it. You just have to ask for it. Our 3-day sleepaway camp is the perfect place to strike it rich. Who are we? Well, we're the #1 dream makers in the region. And you are a motivated, driven, confident individual who has a desire to make it big. Run! Don't walk! Get your heart rate above 120. This is exciting. This offer is just for you because you deserve it.
Teraz...
Come alone. So don't wait. The early bird catches the worm, and the worm is a bus at 143 Industrial Way that leaves at dawn. So grab destiny by the horns. Go on, grab it. It's yours for the taking. Money for nothing.
To samo.
Elle here. I have a question for you guys. Do you ever wonder how the mailman delivers mail to the whole city every day? And what about when the mail comes from another city and he has to go get it before bringing it here?
Ciekawa sprawa z tym się robi, no.
Stamps are so expensive. Anyway, if you're listening, mailman, this one's for you. Say cheese, it's Cheese Week at Big Bite Burgers and Fries. All this week, in addition to our regular menu, try our all-you-can-eat signature sides like our famous bowl full of melted cheese, served steamy and bubbly. It's the bottomless chubbler. Or our New Orleans-inspired pork sandwich, the Pig Cheesy, and our signature flagship, the spicy blue cheese-topped jalapeno cheese blooper.
Dobra. Teraz tak. To już powinno być trochę też ogarnięte.
So hurry in and get them while they last. After all, why take a little bite when you can take a big bite?
To robimy tak, pyk, pyk. I tak nie działa.
Saddle up in the mornings with Jimmy and the Stallion, the only morning show featuring DJ Jimmy Fries and a 4-year-old quarter horse named Clover.
This is Jimmy Fries coming to you from Studio 2.
I jak wygląda w ogóle budowanie lotniska?
Someone's horsing around.
<laughs> That's okay. Easy, easy, boy.
To musi być przy drodze, okej.
They'll play your favorite hits, give out great prizes, and laugh their way through your commute.
Nie, lotnisko to tam whatever. Towarowa jest dla nas
Jimmy and the Stallion. Stable entertainment only on Cities Radio.
o, ważniejsza, ja bym powiedział.
Welcome back. This is Elle, playing you the best music around.
Ale no dobra.
Don't go away, because I'll be here pretty much all day.
Lecimy z tą drogą.
I hope they don't forget to bring my lunch again.
Ona taki must have teraz dla nas. No teraz jest taki incydent, że jak ja chcę to do tego podłączyć, pójść dalej też z tym. W sumie mogę to uniknąć tego. Robiąc coś takiego. Dobra. No te pociągi będą bolały w oczy. Może tu się by lotnisko im postawiło. To wie. Dobra. Ale teraz tak. Jako już ma być tylko takie... Dobra. Coś takiego. Zastanawiam się, czy nie postawić w ogóle tym tutaj magazynu jakiegoś. Może im się przyda. Ale nie mam na tyle dużego magazynu chyba na strefę leśną.
Dobra. Tutaj już zaczynają z tego korzystać, podoba mi się to. Wiadomo, szybszy wjazd tutaj. Tylko, no kurde. Co on przewozi? Drewno chyba on przewozi, nie? Bo ci są od ropy, tam są od drzewa. Dobrze mówię? Ta. No. Dobra, ale już nie wysyłają tak dużo tych, nie? To jest też spoko. Tu się to korkuje. Bo tutaj pas chcą zmieniać. A, no tak. Dlatego się to korkuje. No on przewozi tylko jedną rzecz. Znaczy no, troszeczkę tego przewozi. No dobra. Niech na razie tak będzie. Dobra, auto sobie wjeżdżają na chillku. To jest dobry znak. Wziąłbym teraz z tym trybem nachylenia się pobawił. Fajnie było mieć to w miarę takie... O właśnie, coś takiego. No, chociaż to mi się bardziej podobało. Dobra. O. Jest git. Z tej strony to samo. Może też nie było jak nie wiadomo jak strome.
Tam sobie radzą. Dobra, czyli mamy nową strefę do budowania dla naszych tutaj. No i musimy ją wykorzystać. No i problem z wodą. A, bo rura tu nie sięga. Ile jest tutaj mieszkańców w końcu? 22 tysiące, no. Można powiedzieć, że spełniliśmy sobie jeden z celów. O Jezu. Znowu masowa wprowadzenie. Chyba szybkie znowu masowe wprowadzenie tak się skończyło. Jak się zastanawiam, czy da się to jakoś tutaj rozwiązać. No ale nie, no jest tego trochę. Trochę się ludzi wprowadziło, to trochę tak jest. No. A przecież jest policja w tym mieście. Nie radzą sobie, nie wyrabiają. Nie mają luzu. No bo też w sumie to miasteczko może nie mieć śmieciarni, no własnej. Trzeba im coś postawić. Dajmy taką drogę. Coś takiego. Tu łączmy linię. Mam nadzieję, że zmieści tu gdzieś śmieciarnię. Spalarnię. Trzy niech będą. One są samowystarczalne, chociaż tyle. Git. Dobra, czyli tutaj sobie radzimy. Tutaj powstanie raczej taka strefa biurowa. Bo mało ich tutaj mamy. Cały czas zysk, jest dobrze.
Teraz dobrze to rozegrać. Podłączyć to do tego muszę. To do tego. I to do tego. Na pewno to jest jakby must have i nie podlega dyskusji. No, cała strefa z tego będzie po prostu na budynki. Co z tymi kamieniami zrobimy? Prawdopodobnie skasujemy. Dobra, trzeba wodę im poprowadzić. Dobra, najważniejsze jest to, żeby uniknąć podstawowego błędu, mianowicie, że nie ma tylko jednego wyjazdu stąd. Bo jak jest jeden tylko wyjazd, to wiecie, jak te korki będą wyglądały. Kurde, straszny jest problem ze śmieciami w mieście. Śmieciary sobie radzą? 2, 0, 4. Ciekawe. <laughs> A tam nie wiem, dlaczego one nie mogą dojechać do swojego tego celu. No nie wiem, jakby była jedna rzecz, która im w tym przeszkadzała. Ale tylko jedna. <laughs> Jak ja to zrobiłem? Widzowie. Oglądacie, a nie mówicie mi takim czymś, porażka. <laughs> Jak do tego doszło? Widzowie. Tego się nawet ja nie spodziewałem tutaj. Dobra, naprawione błędy. Nie płakać. I jest. No to była ostatnia rzecz, której się spodziewałem, że zrobię, nie? Tak z gałganie potężnie.
Dobra, i na tej czwórce trzeba wyłączyć ten pasy. Znaczy pasy. Te krateczki śmieszne. No tu i tutaj to samo. O. Dobra, pierwsze firmy się tu budują. Jest git. Wygląda dobrze. Musicie mi widzowie podesłać jakieś propozycje, co robimy. Mianowicie. No ja mam plan tak, żeby tu jeszcze osiedlić ludzi, nie? Niby. No i w tym. Ale gdzie byśmy budowali lotnisko? Bo wtedy tutaj możemy. Na tej krateczce, co odblokujemy sobie za niedługo. Albo gdzieś tutaj jakieś małe lotnisko, choć nie wiem jakiej wielkości będą te lotniska tutaj. Także decyzję pozostawię wam. Bo w sumie z tych takich resursów, które możemy zdobyć, to niewiele jest, nie? No, ogółem jestem w szoku, że pomimo braku resursów sobie radzimy, nie? Znaczy no braku jak braku ropa, drzewo, nawet jakaś faremka mała. Coś jest, nie? No ale znowu jesteśmy na etapie, że nikt nie chce mieszkać, nie? Na przykład. Mimo iż zaraz będzie no 80 tysięcy mieszkańców. No teraz strefa biurowa to jest w sumie ostatnia taka z dużych rzeczy, jaką tutaj robimy. Może w przepisach i w planowaniu przestrzennym. To tutaj mamy takiego. Związek zawodowy możemy dać. Dajmy tu przemysł 4.0 może. No. Zobaczymy, jak to tutaj się rozwinie.
Dinosaurus, the only restaurant where the servers are dinosaurs. Our animatronics are so real, you'll think a T-Rex is serving you T-bone.
Dajmy im ulgi podatkowe tutaj.
A pterodactyl is serving you teriyaki. That a brontosaurus is serving you chili dogs.
No w usługach co nacisk na edukację, co najwyżej jeszcze im tutaj mykniemy.
Every dish is an archaeological find, like our stegogetti.
Będzie git.
a la Raptor Burger Rex, or the pile of crumbled sticky brownies adventurously named the Dino Droppings.
Jak się nam wykształcą, to będzie cacy.
So take a trip into the wild at Dinosaurus. You can dine in or dine
Dobra, widzowie, ale na tym sobie zakończymy ten odcinek, tak mi się wydaje. Mówię, czekam na wasze też tutaj propozycje.
You're listening to Cities Radio. As a radio host, I feel like I have the best job in the world.
A na ten moment dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.
I get to sit in the studio for hours and hours listening to my favorite music.
Do zobaczenia.